Cześć wam, witam was ponownie, chwała Bogu. Słuchajcie, ja bym chciał wam powiedzieć coś na temat tego, czy właśnie to, co mówiłem z tymi, że ktoś walczy z chorobami, z depresjami lub żyje w samotności. Obwinia, w ogóle jest wiadomo, że co ja to przechodziłem, ja wiem, co to jest depresja i nic się nie martwcie. Jeżeli się zwrócicie do Jezusa, On was od wszystkiego uwolni, uzdrowi, wszystko będzie dobrze, nie jesteście sami, pamiętajcie o tym, jest Bóg. I to szatan was chce właśnie dopaść, żeby was zniszczyć, zgnębić w jakiś sposób, no zniszczyć was całkowicie, doprowadzić was tylko do piekła, nic więcej. Bóg powiedział w liście świętego Jakuba, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Rozumiecie? Zwróćcie się do Boga, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was, dokładnie. I uwierzcie, że tak będzie dobrze. I nie martwcie się tym, nie jesteście sami, nigdy nie jesteście sami. Słuchajcie, spójrzcie na mnie, jakie ja życie prowadziłem i ja dalej, ja jestem grzesznikiem, grzeszę, ale jestem usprawiedliwiony, mam usprawiedliwienie w krwi Chrystusa, w Jego ofierze, przyjąłem Go jako swojego Boga i Zbawiciela. Pamiętajcie o tym. Wszyscy jesteśmy grzesznikami, pamiętajcie, wszyscy zbłądziliśmy i nie jesteśmy sami w ogóle, zawsze jest z nami Jezus. Powiedział, że nie opuści nas aż do skończenia świata, w ogóle na wieki nas nie opuści, zawsze będzie z nami, jeśli Go przyjmiemy do siebie, zawsze nam pomoże. Mnie na przykład tutaj na ziemi, ja całkowicie w rodzinie to ja jestem tą czarną owcą, na mnie patrzą jak, no z tym na tego gorszego człowieka ogólnie. Ja nie mam kontaktu na przykład z wieloma osobami, nie wiem, zrozumiałem, nie zrozumiałem dla, dlaczego. Mój tata nie utrzymuje ze mną kontaktu, powie coś tam zawsze do mnie, tylko tam napisze czy coś, albo... No ja, ja nie wybieram, ja go nie znam od dziecka, od urodzenia. On słucha innych ludzi, patrzy na to, jakim ja byłem człowiekiem kiedyś. No ale ja go kocham, życzę mu jak najlepiej, zdrowia, błogosławieństwa Bożego. I wielu moich braci ze mną nie rozmawia, kłócą się ze mną, tam jakieś bzdury innych ludzi, sąsiadów, nie sąsiadów. I nie patrzą, na jakaś iskierka, już się zaczyna zapalnik całkowity, rozumiecie? Ja wiadomo, gniewam się i jak każdy się gniewa, ale ja odpuszczam, modlę się za nich. Wierzę, że odnajdą drogę, którą powinni iść, tak jak ja odnalazłem, bo ja byłem człowiekiem całkowicie potępionym. Chyba zdałem wam wasze, moje świadectwo i wiecie, jak ja się zachowywałem, co robiłem <laughs> i to jest w ogóle czego, co, no to jest... Ja byłem całkowicie potępiony w piekle, na dnie piekła, już, już teoretycznie byłem na dnie, na dnie piekła, na piekła. A co dopiero, po co by było po śmierci, jak ja bym szedł taką drogą. Ale Jezus mnie uzdrowił, uwolnił mnie. I chwała Bogu za to. I mówię do was, nie poddawajcie się z niczym. To, co się dzieje dookoła, ma swoje przyczyny i skutki innych ludzi lub jakieś inne, tak jak powiedziałem, jak ktoś jest odłączony od Boga, to są przekleństwa. Nawróćcie się, zwróćcie się do Jezusa. I jak powiedział mi kiedyś mój tata, wszystko będzie dobrze. Trzymajcie się Jezusa, wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam was, chwała Jezusowi, trzymajcie się, cześć wam.